Metal Tails w Green Hill Obby trzy. Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, i dzisiaj opowiem wam naprawdę kozackiego mita w Sonic Speed Simulator, słuchajcie, który naprawdę zwali was z nóg, słuchajcie, ale serio, ten mit będzie bardzo, bardzo potężny, słuchajcie, i dzisiaj go sprawdzimy, ale na samym początku pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, bo słuchajcie, dzisiaj sprawdzimy sobie potężne mity, a między innymi, słuchajcie, mit z Metal Tailsem, tak, słuchajcie, dokładnie z Metal Tailsem. Pamiętajcie, by koniecznie napisać w komentarzu wasze mity Sonic Speed Simulator, ale moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy coś naprawdę potężnego, słuchajcie, i coś czuję, że dzisiejszy dzień będzie naprawdę mega kozacki, jeżeli chodzi o mity, więc pamiętajcie, słuchajcie, aby koniecznie obejrzeć ten film do końca, słuchajcie, a wcześniej, słuchajcie, zrobimy sobie małe losowanie i zobaczymy, słuchajcie, czy mamy dzisiaj szczęście, więc uwaga, czy się uda dzisiaj, czy będziemy mieli szczęście, uwaga, kręcimy, dawać magnes, słuchajcie, zobaczmy, uwaga, czy będzie magnes, uwaga, kręcimy i moi drodzy, kręcimy i mamy, mamy, patrzcie, mamy magnes, tak jest, udało się, ej, zobaczcie, to będzie, słuchajcie, kozacki dzień, naprawdę, słuchajcie, dzisiaj coś czuję, że naprawdę, słuchajcie, będziemy mieli sprawdzone mity, bo słuchajcie, to był znak, słuchajcie, od Sonika, że słuchajcie, no mamy dzisiaj szczęście, co nie? W każdym razie, moi drodzy, naprawdę dzisiaj mam przepotężne mity, słuchajcie, i zanim przejdziemy do mita, mitu, słuchajcie, właśnie o, o Metal, słuchajcie, Tailsie, który jest naprawdę przekozacki, to, moi drodzy, zobaczcie, co ktoś tutaj nam napisał, moi drodzy, patrzcie teraz na to i patrzcie. Na górze w Green Hill w jakiejś dziurze, słuchajcie, jest Golden Knuckles. Lajkujcie, żeby widział, słuchajcie, w, na górze w Green Hill w dziurze. Okej, moi drodzy, na górze w Green Hill w dziurze, słuchajcie, fajny rym, moi drodzy, nie wiem, czy ktoś to pisał, słuchajcie, ironicznie, ale słuchajcie, sprawdzimy sobie to, czy w, na górze w Green Hill, słuchajcie, czyli w Green Hill Obby, czyli moi drodzy, no teraz jesteśmy, słuchajcie, w Green Hill, w jakiejś dziurze podobno, słuchajcie, jest metal, jest po prostu Golden Knuckles. Chyba że zobaczcie, bo tutaj też jest niby taka duża góra, gdzie są, gdzie, słuchajcie, sklep z różnymi, słuchajcie, skinami, więc słuchajcie, sprawdzimy sobie tutaj, czy tu, moi drodzy, na tej górze w jakiejś dziurze, słuchajcie, jest może Knuckles, więc słuchajcie, sprawdzimy sobie to, czy tutaj jest, słuchajcie, jakieś wgłębienie, cokolwiek, słuchajcie, niestety nie widzę, więc słuchajcie, zdaje się, że tutaj w ogóle, a chyba że tutaj, zobaczcie, okej, tu jest coś, zobaczcie, chyba że, chyba że w sumie tutaj, no nic nie ma tego Golden Knucklesa, słuchajcie, w tej tutaj dziurze, więc słuchajcie, no nic raczej nie widać, zobaczymy, moi drodzy, więc pójdźmy sobie teraz może na przykład, nie wiem, to na górze, słuchajcie, czy raczej góra jest tutaj gdzieś, co nie? Więc tu jest, moi drodzy, jakaś góra, ale czy jest tutaj, moi drodzy, Golden Knuckles, zobaczcie, bo w sumie nie wiem o za bardzo o jaką dziurę chodzi, moi drodzy, dziur tutaj jest w sumie wiele, Mo może, moi drodzy, chodziło o tą jaskinię tutaj, zobaczcie, może chodziło o tą jaskinię o tutaj. W każdym razie, moi drodzy, na górze w dziurze, nie wiem, słuchajcie, nie wiem za bardzo o co chodzi konkretnie, słuchajcie, ale czy Golden Knuckles w ogóle istnieje, słuchajcie, aż sprawdzimy to, wiecie? Ej, zobaczcie, niby jakiś tam istnieje, słuchajcie, Golden Knuckles. Więc słuchajcie, niby jakiś Golden Knuckles istnieje, ale moi drodzy, jakby on miał być w grze, to byłoby to, słuchajcie, bardzo, bardzo dziwne, słuchajcie, no i nie wydaje mi się, aby, słuchajcie, on był w gierce, więc słuchajcie, na razie mit mamy obalony, słuchajcie, i za bardzo nie wiem, o co chodzi z tym mitem, więc słuchajcie, na razie mamy obalony. Jak zostawisz suba Jeremowi, to Jeremi będzie szczęśliwy, to prawda, słuchajcie. Chemical Plant, tam gdzie jest uwięziony Stealth Suit Sonic, na spawnie tam za nim jest data, kiedy wyjdzie Shadow the Hedgehog. Okej, słuchajcie, jest to bardzo, bardzo ciekawy mit, słuchajcie, więc pójdziemy teraz w takim razie Tutaj do Chemical Planta. I słuchajcie, zobaczymy, czy faktycznie gdzieś tutaj jest data o tym, kiedy będzie Shadow the Hedgehog. Więc słuchajcie, zobaczymy to właśnie teraz. I taka ciekawostka, zobaczcie, jak się nam ładuje ekran, to tak naprawdę, słuchajcie, my już w grze jesteśmy, na przykład słychać, jak się ruszamy w tej gierce. Okej, moi drodzy, więc z tyłu, jak tam gdzie jest, słuchajcie, Stealth Suit Sonic, z tyłu podobno jest data, kiedy będzie, słuchajcie, Shadow the Hedgehog. Ale słuchajcie, jesteśmy tutaj z tyłu w sumie, chyba że, moi drodzy, gdzieś tutaj z tyłu, okej. Tutaj, moi drodzy, być może, ale nie wiem, słuchajcie, gdzie może być ta data, to naprawdę, moi drodzy, nie wiem. Zobaczcie, jak jest uwięziony tutaj, w tym miejscu, słuchajcie, to podobno za nim, a chyba że tam, zobaczcie, okej. Jakoś tak, słuchajcie, za nim, może nie wiem, może, może tutaj jakoś, zobaczcie, nie widzę tutaj żadnych numerków, zobaczcie. Więc naprawdę, moi drodzy, żadnej niby daty tutaj nie widzę. O, przebugujmy się może tutaj w ogóle, zobaczmy. I no, moi drodzy, za nim naprawdę nie widzę, zobaczcie, żadnej daty, gdzie jest tutaj, moi drodzy, jakaś data. Więc zdaje się, moi drodzy, że mamy kolejny mit obalony, słuchajcie, ale teraz czas na najpotężniejszy mit. Patrzcie teraz na to, moi drodzy. A więc, moi drodzy, przejdźmy teraz do głównego mitu, który, moi drodzy, powiedział mi w sumie mój kolega, który prosił, abym to pokazał wam, słuchajcie, bo ogólnie bardzo na tym zależało. W każdym razie, moi drodzy, mit brzmi, że po pierwsze, moi drodzy, jakby to jest mit złożony z dwóch rzeczy, że po pierwsze, zobaczcie, ten Tails tutaj, to, moi drodzy, on składa, i to jest bardzo dziwne, słuchajcie, ale on tutaj buduje Metal Tailsa, moi drodzy, czyli on buduje takiego robota na swój, moi drodzy, jakby na swoją podobiznę i tak naprawdę, moi drodzy, on udaje tylko mechanika, ale tak naprawdę, słuchajcie, to on konstruuje, słuchajcie, jakiegoś robota, który, słuchajcie, nazywa się Metal Tails, ale to jest nic, moi drodzy, bo podobno ten Metal Tails jest, słuchajcie, gdzieś ukryty w Green Hill Obby trzy, moi drodzy, czyli dokładnie w tym Green Hillu, czyli, moi drodzy, w najtrudniejszym obby z nowego eventu, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, ogólnie zobaczcie, on nam mówi, że pomocy, straciłem narzędzia, pomóż mi znaleźć pięćset specjalnych części i dam ci ten outfit. I e, poza tym jeszcze bardzo, bardzo wiele innych rzeczy. W każdym razie, moi drodzy, pójdziemy sobie teraz do Green Hill Obby trzy i słuchajcie, zobaczymy, czy faktycznie Metal Tails gdzieś tam będzie. Więc lecimy, moi drodzy. A więc jesteśmy teraz, słuchajcie, w Green Hill Obby trzy i teraz, moi drodzy, podobno tutaj na samej górze można gdzieś, słuchajcie, zobaczyć tego Metal Tailsa. Słuchajcie, jest to bardzo dziwna teoria. W każdym razie, moi drodzy, sprawdzimy, czy jest ona prawdziwa, czy, słuchajcie, też jest nieprawdziwa. W każdym razie, moi drodzy, teraz jakby to się nie ścigam, bo słuchajcie, wypatrujemy teraz, słuchajcie, właśnie tego e, Metal Tailsa, więc słuchajcie, wypatrujmy go razem ze mną, wypatrujcie go, słuchajcie, kończcie razem ze mną, ale słuchajcie, musimy spać, dobra, jeszcze raz, słuchajcie, sorry. Więc wypatrujcie go teraz, słuchajcie, razem ze mną i pójdziemy sobie teraz tutaj na górę i teraz, słuchajcie, musicie patrzeć razem ze mną, czy, słuchajcie, gdzieś tutaj jest właśnie Metal Tails ogólnie, dobra? Więc patrzcie tutaj razem ze mną i słuchajcie, pójdziemy sobie teraz na górę, pójdziemy sobie, słuchajcie, tutaj, pójdziemy sobie teraz tutaj, zobaczcie. Teraz, moi drodzy, musimy tutaj wskoczyć na samą górę. O nie, zobaczcie, zbugowałem się, sorki. Okej, moi drodzy, jesteśmy teraz na samiutkiej górze, słuchajcie, i teraz stąd naszym zadaniem będzie, słuchajcie, wypatrzyć właśnie Metal Tailsa, słuchajcie, czy gdzieś on jest tutaj faktycznie ukryty, słuchajcie, bo naprawdę szkoda by było, gdyby, słuchajcie, ten mit też był obalony, więc słuchajcie, musimy teraz tutaj skupić się, słuchajcie, i patrzcie razem ze mną, czy gdzieś tutaj, słuchajcie, z tyłu, z boku, czy gdziekolwiek będzie, słuchajcie, ukryty Metal Tails, więc słuchajcie, zobaczmy sobie na początku gdzieś tutaj, zobaczcie, tutaj go nie widzę, tutaj, moi drodzy, z boku w sumie też go nie widzę, zobaczcie tutaj, może, słuchajcie, w tym, w tym dziwnym czymś w ogóle, w tej lawie czy coś, słuchajcie, o tutaj, o zobaczcie, w środku teraz tego, zobaczcie, ej, co tu jest, zobaczcie, coś tutaj widać, faktycznie, ej, zobaczcie, moi drodzy, coś tutaj widać, słuchajcie, ale nie jest to Metal Tails, słuchajcie, tylko chyba są to jakieś tutaj podstawki tych wszystkich rzeczy, moi drodzy, ale jest to naprawdę mega dziwne, co teraz widzimy. W każdym razie, okej, zobaczmy teraz może w innych miejscach, zobaczcie, tutaj zobaczyliśmy w sumie już wszędzie prawie, w ogóle w tych kwiatkach, słuchajcie, też, ale zobaczmy, moi drodzy, czy gdzieś na przykład tutaj jest on, czy na przykład, moi drodzy, może o tutaj jest, na przykład na tej górce tutaj, zobaczcie, czy na przykład gdzieś tutaj byłby Metal Tails, zobaczcie, może gdzieś tutaj na przykład pod tym czymś w ogóle, zobaczcie, w tej górze, ej, co to jest tutaj? I zobaczcie, coś tu jest, słuchajcie, ale to jest chyba jakieś drzewo czy coś. W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, że na razie tutaj Metal Tailsa nie widzę, moi drodzy, chyba że on będzie gdzieś wyżej, zobaczcie, zobaczmy na przykład sobie teraz na horyzoncie tutaj. Też, moi drodzy, Metal Tailsa tutaj, moi drodzy, niestety nie widzę. W każdym razie zobaczmy sobie jeszcze, jeszcze tylko w tym miejscu tutaj może. Na przykład zobaczcie, jak wejdziemy sobie tutaj na to, do tego miejsca, zobaczcie, na przykład w, w teksturze tutaj, zobaczcie. No niestety, moi drodzy, ale zdaje się, że Metal Tailsa tutaj nie widać, moi drodzy, więc zdaje się, że mamy mit obalony. Chyba że wy go zobaczyliście, moi drodzy, bo ja mogłem go, słuchajcie, nie zauważyć, więc słuchajcie, sprawdźcie jeszcze wy sami, czy faktycznie, słuchajcie, tam Metal Tails jest, słuchajcie, a może go nie ma, więc pamiętajcie, aby, słuchajcie, koniecznie samemu sprawdzić, czy tam gdzieś, słuchajcie, Metal Tails jest, czy też, moi drodzy, go nie ma. W każdym razie to było na tyle, pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i pamiętajcie, aby koniecznie napisać, słuchajcie, swoje mity w komentarzu, więc elo, papa, słuchajcie, siema, cześć, no i do zobaczenia, słuchajcie, w kolejnym odcinku, siemka.